Witam wszystkich serdecznie w środku nocy w centrum Edynburga. Ponieważ w tym tygodniu muszę się trochę poszlajać po tym mieście o tej porze, bo zaczynam bardzo wcześnie pracę, to stwierdziłem, że być może ciekawym będzie filmikiem, jeśli trochę tego Edynburga po nocy pokażę. Mamy środek tygodnia, także nie podejrzewam tłumów. Pierwsza, pierwsza atrakcja w naszym punkcie zwiedzania to restauracja Gordona Ramsaya na Bread Street. Tutaj przychodzą ludzie płacić grube siano za kotlet i nie tylko. To jest Saint Andrews Square. Ciemno. Na środku Saint Andrews Square stoi kolumna z kategorii pan tu nie stał. No akurat ten pan tutaj stał. Kolumny wam nie pokażę, bo ciemno jest i nie jest oświetlona, co dziwne. Chociaż może trochę będzie widać. O, zobaczcie. <laughs> Raczej nie. Mam jakieś piętnaście minut takim delikatnym spacerkiem, szybszym, żeby dojść do mojego miejsca docelowego. Tam w dole mamy Princes Street. Chyba w ogóle jest zamknięta, bo malują linię. A ja zaraz tamtędy będę musiał wjechać, więc się dowiem dokładnie na bazie, o co chodzi. Mm. To jest ostatni do przystanek tramwajowy, póki, póki co, Saint Andrews Square, chociaż tam dalej w dół jest jeszcze jeden, zaraz zobaczycie, York Place. No a nasze wspaniałe tramwaje, właściwie jeden tramwaj, jest wydłużany aż do Ocean Terminal przy wybrzeżu. I już na to, tej wiosny ma być otwarta ta przedłużka. No ale póki co tramwaje kończą swój bieg w tym miejscu i w tym miejscu też zaczynają w stronę lotniska. Pierwszy tramwaj w stronę miasta wyjeżdża o piątej rano, także nie jest to taki środek transportu na wczesne wstawanie. A ostatni stąd wyjeżdża jakoś krótko przed północą albo północy w stronę lotniska. Po prawej mamy dworzec P K S i Louisa Vuittona. Torebki. Torebki robią? Wszystko robi, nie wiem, nie znam się na tych sprawach. Jest mega zimno. Minus cztery stopnie. Odczuwalna nim minus dziewięć. Nie wiem, czy dworzec jest otwarty. Można przejść skrótem przez dworzec. Chyba jest zamknięty o tej porze.
E, I z drugiej strony się wychodzi taki mały skrót. Natomiast my pójdziemy ulicą Queen Street, która częściowo w tej chwili jest zamknięta, bo no bo robią wszystko, tak? W związku z tramwajami od razu ścieżki rowerowe, nowe chodniki, nowe krawężniki. Wzdłuż Queen Street i Princes Street mamy takie ulice pomiędzy tymi wielkimi budynkami. To są ulice, które zazwyczaj uczęszczane są najczęściej, uczęszczane są najczęściej przez e, ciężarówki i vany, dostawy od tyłu, od zaplecza tak zwanego. Jak widać, cisza, spokój. Oczywiście e, w środku tygodnia to inaczej się przedstawia niż w piątek czy w sobotę. A co zabawne, w piątek życie tutaj nocne jest o wiele bardziej atrakcyjne niż w sobotę. Nieraz się przekonałem, wracając z pracy, że w piątek o wiele więcej ludzi. Zresztą piątek to jest taki fenomen, bo w okolicach dwunastej, w okolicach południa wszyscy pędzą do domu. Bo każdy kończy szybciej, każdy stara się kończyć pracę szybciej, więc e, ludzie dostają świra, nie? Kociokwiku tak zwanego. Jest, e, są tłumy, po prostu też <laughs> taki dosyć ciekawy eksperyment e, zauważyłem, że właśnie w piątek w okolicach trzynastej wynurzają się ze wszystkich swoich nor z całego miasta. Wszyscy, którzy dostają benefity, socjale i wychodzą na miasto szaleć. Czyli żyją w piątek jak król, a w niedzielę jak Trump. W sensie bezdomny, bo cała kasa jest przepuszczana w weekend. I potem od poniedziałku do czwartku ich nie ma na mieście, <laughs> tylko siedzą w domu. No tak to wygląda w skrócie, naprawdę. Także w piątek jest tutaj bardzo e, wieczorem e, głośno, gwarno. E, oczywiście zdarzają się ekscesy, jak w każdym dużym mieście. Mam lekki katar. Ręce powinienem wziąć rękawiczki, bo naprawdę jest bardzo zimno.
I tutaj właśnie kończy się, kończyła się tutaj nitka tramwajowa. O tramwajach to w ogóle można nakręcić osobny odcinek i planuję, bo to jest, kurczę, powiem wam szczerze, projekt, jakiego mógłby pozazdrościć Edynburgowi cały świat. Ale to może innym razem. Przed nami rondo. Kiedyś to było rondo. Teraz to będzie takie duże objazdowe skrzyżowanie z przystankami tramwajowymi na środku. Legenda głosi, że nawet najstarsi szkoccy górale nie pamiętają, kiedy ostatnio tutaj nie było robót drogowych. Tak wygląda w tej chwili. Tam daleko, na drugim, tam na drugim planie mamy Omni Center i Johna Lewisa nowego, takie wielkie centrum handlowe. No i tutaj oczywiście kino, teatr. Można zobaczyć fajny musical, można zobaczyć jakiś stand-up, restauracje, chip shopy. Tutaj w samym centrum wypożyczalnia samochodów, czemu nie? W takim dogodnym miejscu. Proszę bardzo, u góry mieszkają ludzie, a na dole mamy jedzie autobus, który mógłby mnie zabrać na bazę, ale N szesnaście, Silvermoose. Ale stwierdziłem, że jednak pójdę na piechotę. No bo to tam pięć minut zostało spaceru. Też jestem ciekaw, jak będzie wyglądał obraz. Bo jak jest sztuczne światło, to jeszcze, jeszcze, ale jakbym poszedł tutaj boczną uliczką, to nic by nie było widać. I w tym miejscu zaczyna się słynny Leith. Czyli to jest Leith Street, ten kawałek, a tu dalej mamy aż na sam dół. Właśnie tędy poleci tramwaj do <clears throat> New Haven. I Plotka głosi, że w tajemnicy przed edynburskimi mieszkańcami lokalne władze będą chciały zamknąć tą ulicę dla ruchu. Będzie tędy tylko jeździł tramwaj, autobusy i taksówki. I być może oni zamierzali to zrobić już o wiele wcześniej, w sensie oni od początku zamierzali w ten sposób zrobić, tylko nie powiedzieli ludziom jeszcze. <laughs> I stwierdzili, że na końcu powiedzą. Być może tak jest, dlatego że od mniej więcej połowy Leith jest zwężenie i jest tylko jedna, nit, jedna nitka drogowa, w sensie kolej, tramwaj. Tak jak tutaj mamy dwa pasy i ten skrajny lewy jest autobusowy i samochodowy, a w środku leci tramwaj. Tak później od pewnego momentu ten samochodowy znika i jest tylko tramwajowy, więc wyobraźcie sobie, co się wydarzy, jeżeli na przykład tramwaj się zepsuje, a takie rzeczy się zdarzają. No to wtedy jest już makabra, bo nawet nie ma jak stąd skręcić, dlatego że to jest... Tutaj nie ma ani jednego ronda na sam dół. Nie ma jak zawrócić, no bo na środku jest wyspa. Nie ma jak uciec w lewo, są uliczki w lewo. No ale jeżeli się tramwaj zepsuje, no to nie będą ludzie przecież po chodniku jeździć. Osobnym tematem na film to są nazwy ulic w Edynburgu. Naprawdę niektóre nazwy ulic są e, wyjątkowe, mógłbym powiedzieć, takie, e, które w wolnym tłumaczeniu na polski mogą wydać się dosyć dziwne lub nawet zabawne, bo na przykład to miejsce tutaj to jest Gayfield Square. <laughs> Ale też jest dużo takich nazw ulic typu Dixon Place. I też widziałem parę takich ciekawych nazw ulic. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten krótki spacer, bo ja tutaj skręcam w lewo i jestem na miejscu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać na kanale. Mam nadzieję, że cokolwiek widać i no cóż, życzę wszystkim miłego dnia. Ja zaczynam pracę o czwartej rano, ale też szybko kończę, także są plusy i minusy. Więc póki co trzymajcie się ciepło.